Siema, siema, witam was bardzo serdecznie, z tej strony SoWaNoS i dzisiaj sobie zagramy w Hitmana 2016 roku. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subika z dzwoneczkiem, aby być na bieżąco. Wbijajcie na Discorda, link w opisie. Jeszcze wam przypomnę, że na 100 subów będzie specjal z dwoma specjalnymi gościami. To więc bądźcie na bieżąco i subskrybujcie ten kanał. Będziemy musieli w tej misji zajebać czterech, to będzie chyba na 4 odcinki będę dzielił, jakoś tak.
Good morning, 47.
Czy tam 5, bo
We have a lead on the Shadow Client. ICA White Hats have traced the anonymous data received by our clients to one Olivia Hall, brilliant young hacktivist and suspect in a dozen cases of cyber vandalism. Using onion routing with state-of-the-art encryption, Hall went to a lot of trouble to stay untraceable. She is good, but we are better. Her digital trail has led us to a remote farm in Colorado, where satellite footage has revealed what appears to be the training camp for a private militia, led by an already registered target, Sean Rose, Australian environmental terrorist and explosives expert wanted for a series of public bombings. Rose was spotted near the scene of Thomas Cross's kidnapping, which makes him our prime suspect for the Shadow Client. Spurred by Eric Soders, the ICA Board of Directors has asked us to infiltrate the farm and eliminate Sean Rose, along with three other prominent militia members. Ezra Berg, retired Mossad interrogator, Penelope Graves, former Interpol anti-terror analyst, and finally Maya Parvati, former assassin and gunrunner for the Tamil Tigers. I'll be honest with you, 47. I consider Eric Soder's reasoning hasty and ill-advised. Now, we cannot go against the wishes of the board, but we can conduct our own investigation. Whether a direct threat to the ICA or not, we need to know the Shadow Client's true agenda. I will leave you to prepare.
no tu tradycyjnie zrobimy, widzowie, a na tym zakończyłem, że prawdopodobnie będzie 5, bo ten chce takie przygotowania w tym odcinku zrobić, żeby na przykład za kogoś się przebrać czy coś. Wiecie o co 5, widzowie, no. To lecimy.
Welcome to Colorado, 47. The militia has taken up HQ at an old apricot farm and appear to be training for a series of coordinated strikes, ranging from cyber attacks to full-blown guerrilla warfare. The Shadow Client appears to unite specialists and radicals from all over the map. Mercenaries and terrorists, hackers and spies joined by an unknown common cause. Satellite scans indicate that the command room is Only Rose appears to have access. You will need to get creative. This environment is hostile and highly alert, so tread carefully. Good luck, 47.
No to lecimy, widzowie. 47.
Yeah, the boss doesn't want trespassers around. It's not negotiable. Who's gonna buy this house anyway? I mean, this whole area is suffocating, right? Shutting down farms on the account of the economy. Nobody comes out here.
Dobra, przyszliśmy, widzowie, mniej więcej. Tu musimy poczekać, aż jakiś typ do nas przyjdzie. Nie no, powiem wam szczerze, że już grałem kawałek tutaj.
Freeze! No! Freeze! Come in! Here. Anyone copy? We've got a rotten apple in the basket. This guy's a menace. Something suspicious? There's trouble! Freeze! Don't move! Release the...
Nie no, widzowie, zrobię od początku. Bo tak nie może być, że na początku, gdy chcę jakieś przygotowania zrobić, jakaś kurwa alarm wezwie.
Welcome to Colorado.
To lecimy, widzowie. Na speedzie. Tu tych cweli akurat nie ma, to jest git. Jesteśmy tu. Poczekamy na tego cwela, aż podejdzie. Chcę, żeby mnie lekko zobaczył.
Hey.
Dobra, jest git.
I teraz po tobie, cwaniaczku.
So, the boss hires his former Interpol agent to do strategic analysis for us.
Jest tu jakiś cwel jeszcze, widzowie? Idzie cwel tam.
You trust him?
To my go zajdziemy od tyłu.
I heard from the technicians
Bo tamten nie będzie widział chyba tamten z daleka.
top of a mountain by hour. Joining the Did you know that her main focus over Dragon Road? Then again, she was supposed to be that. Boss really hired her. Side of the fence.
Jakim cudem polowanie na mnie robicie? Ten widział. I tamten.
Stop right there! Let go of the body! Now pacify this shit! Someone's shooting! Get in gear! What are you waiting for? Flush him out! No way! Hey, you, what is this? You did this? I just saw him. Target took one!
Ach. Zaczynamy od początku, bo jakiś cwel musiał przez kraty, kurwa, zobaczyć. Nie. I wybiec z bronią palną na mnie.
Welcome to Colorado 47.
Teraz już pierdolę. Tego załatwię, od razu zapisuję, kurwa.
You gotta be kidding me.
Dobra, dobra, chodź tu, chodź do mnie, no chodź. Załatwię cię drugi raz, kumplu.
Dobra, widzowie, zapisujemy. Aby było już ten. Ja będę zapisywał teraz co chwilę, bo to jest kurwa nielogiczne, że ten typ tu kurwa mnie ten przez siateczkę kurwa zobaczył. Spać. Może niech on pójdzie, tego to ominę, widzowie. A wezmę tych, wrzucę tutaj do tego. Tylko żeby żaden cwel mnie nie widział. Wpierdalaj go szybko. Dobra, jest git. Frajer mnie przy ścianę nie widzi. Chuj, że tego zajebaliśmy. A, to go można było w tej wodzie pozbyć się, dobra. Tu tego nie ma. To pójdę idę tego załatwić. Kurwa, ten to będzie mnie widział. Wstaje, akurat wstaje, to nie. Idź sobie, cwelu. Kurwa. I on perfidnie będzie tam kurwa za tą ścianą przy tej siatce stał. Dobra, idzie.
Bierz go! Kurwa. Pierdalaj go, dobra. Jest git, widzowie, nikt nas nie widział. To więc bierzemy sobie zapis, widzowie. Aby już mieć to z głowy i lecimy dalej. Już byśmy tu byli dawno, tylko ten cwel musiał mnie zobaczyć. No kurwa, tutaj to trzeba rozkminki porobić. Tamci mnie rozpoznają, ten mnie rozpozna.
That is Penelope Graves, acclaimed anti-terror analyst. Strange to see her as part of this crowd.
A jakieś możliwości, kurwa, czy coś? F1. Możliwości. Język na supeł. Nieczysty. Przeciążenie. Przesłuchanie. Szpica. Albo zegar zagłady. Dobra. Śledź. Język na supeł. Muszę jakoś przejść niezauważony przez tych cweli, co mnie mogą rozpoznać.
I asked about him, but they didn't have a clue either. So who the hell is this guy?
Concerned citizen with a chip on his shoulder?
With skills like that, come on, man.
The boss keeps his past close to his chest. Apart from Olivia Hall, the head of
Ten mnie rozpozna, to idę tu.
I don't think anyone knows.
So, who's the freak in the mask?
The freak in the mask?
Ezra Berg, legendary Mossad operative who specializes in chemical interrogation techniques, is here at the compound to interrogate a prisoner.
What are you talking about? Just the security tape from watching TVs. There's this creepy guy interrogating the hostage.
My notes indicate he's set up a makeshift drug lab in a garage, and it looks like he's spending a lot of his time in the basement.
Oh, yeah.
Could be an opportunity there, 47.
Język na supeł. Legendarny Ezra Berg. Wygląda na to, że aż się prosi o przedawkowanie. Ezra Berg, legendarny agent Mossadu, specjalizujący się w chemicznych technikach przesłuchań, przebywa na terenie tego kompleksu. W celu przesłuchania więźnia można Więźnia. Moje informacje wskazują, że założył on w garażu prowizoryczne laboratorium narkotykowe i spędza mnóstwo czasu w piwnicy. To może być dobra okazja. 47.
Drugs, that kind of thing. But none of the rough stuff. No, they don't like to mark up their patients. Those Assad boys like
To biegniemy tam.
Press hard in your pocket. I hear you.
Ktoś mnie tu rozpozna? Nikt.
Sure.
Tamten tylko.
Very early left. That should be the trick. Looks it over.
Tu ktoś rozpoznaje mnie, nie? Kurwa, tam bym miał dwa cele na jednym ogniu, ale jak już chciałem to zrobić, to to zrobię.
So what's this I hear about a training accident? That would be Burgess, the sharpshooter. He's point man in the Mexico operation.
Never enough security, right?
Huh. Got clipped by a ram or something? The team trains with a battering ram to simulate the attack on second Mexico and Spotted
Tylko jak tam się widzowie dostać? Muszę zapisać.
Had his head on the desk. 9 out of 10 accidents happen in the home. They do say that. Anyway, the guy was lucky. Sprained his ankle, that's all. He'll be back in a couple. So does Rose still supervise the training? Sure. Why? Well, you know, Rose. Why?
What the? Command, we might have a situation. I'll check the perimeter. Over. Who made that noise? Command, false alarm. Nothing to report. Oh.
I got him in my sight! What? Hey! Release the chokehold!
<laughs> I to jest właśnie to, widzowie. Wczytamy sobie i już nie będą my. Ale za długo tam staliśmy chyba, bo tu nikt mnie nie widział.
Happen in the home.
A jednak widzieli.
Anyway, the guy was lucky. Sprained his ankle, that's all. He'll be back in a couple. So does Rose still supervise the Does much. Well, if no one Rose, not the boss and all. I guess Mercy out of town. Huh. I like you think. Help our body.
Hey, buddy, take it easy. Huh. Hey.
Musi ten się odwrócić, typ, co z nim rozmawia. A ja mogę tu wejść? Nie mogę. Dobrze. Jest git.
Hey, recruit, I haven't seen you before, imposter. Hey, hey, you... Ah! Ah! Christ, somebody help me!
Kurwa mać, musi zawsze jakiś cwel kurwa z daleka mnie kurwa zobaczyć, bo inaczej by to nie było.
9 out of 10 accidents happen in the home.
I just watched an interview with that billionaire presidential candidate last night. You know, the one with the famous hairdo? Ah, that guy seems so well-composed and has such a refined academic way to use his arguments. Flanked with well-researched facts and figures.
Weź się odwróć, cwelu.
He's honest.
Tamten niech se kurwa pójdzie, wrzucę go, nawet nie będę musiał teraz się przebierać.
I honestly think you are in need of professional help. Right here, right now.
You know, I ought to put a few rounds in you, friend. Maybe you'd stop being such a dick. Yeah, you suck.
Okay, relax. I'm sorry, okay? This day has just sucked since I got out of bed this morning. It's not your fault, I know. Sorry, my friend, sorry. Let's just leave this conversation.
No wypierdalaj, odejdź już od tego cwela. Aha, dobra. Ech. Cały czas to samo robić, to jest kurwa pojebane, w chuj. Jak to zrobię, to już nie wczytaj. Nie mogę zapisać, kurwa. Teraz mogę? Dobra, zapisz. Bo już mnie to wkurwia, widzowie. Znowu z nim gadasz? Chuj, sprawdzam. B.
Hey, drop the body and step away.
No i no nie, ty już mnie wkurwia, to zawsze muszą kurwa wiedzieć, co ja zrobię i mnie widzieć.
No, no way. Don't move!
No kurwa mać!
Drop the body. Hands where I can see them.
Jak ja to kurwa mam zrobić, jak co chwilę szmaty się na mnie patrzą i nagle alarmują cały obóz?
Huh. Hmm. What? Ah!
Okay.
That is Ezra Berg, former Mossad interrogator. His services are in demand at the moment.
Why are these weapons just lying around? Go deal with it.
Stay put, people. Let the professionals take over.
Affirmative.
Who left that thing lying around?
All right, we're standing down. I suppose it wouldn't hurt to add a few more drops of the L.
Ezra Berg has been eliminated. Good work, 47.
Spierdolę trochę dalej, widzowie. Zapiszę i nie gram.
I know you're in security, but then again, you know the drill. Can't let you
Dobra. Zapisz.
through, man.
Dzięki za to, że byliście. Gra z wami SoWaNoS. Cześć.